Mam już dwie pierwsze wędki rozwinięte i pierwszą rzucam na kulkę od Piotrka, która dwa tygodnie temu przyniosła parę ładnych karpi. Do tego pelety, nie mam pojęcia co to za smak, zapach, nie umiem tego rozpoznać. Do tego Monster Crab i to ląduje wszystko pod krzaczki między trzciny a krzaki, dosłownie sam róg. Drugi zestawik, kulka ta sama od Piotrka, z góry dziękuję. <laughs> Do tego trochę tylko sopeksu i czerwonego robaka. Wiem, że tą ochotkę czerwonego robaka bardzo lubią F jeden. Spróbujemy. Dwie wędki zarzucone. Czas wziąć się za fiderka. Mamy już przygotowany pelecik czerwony robak z, z mączką rybną. Proszę. Taki mały pełnołuski. Pierwsza zdobycz Marty. Tererere. Dobra, do wody z nim. Jest leszczyk. Druga rybka Marty. Następny, ten dużo ładniejszy. Ale lechu, dobra, do wody z nim. Zmieniliśmy. Na co? Na, na początek na cytrusa, nic się nie działo. Przerzuciliśmy na tutti frutti, ale nie wiem jak mu to wyciągnąć. Ale się zapiął dziwnie. Czwarta, piąta rybka twoja, karpiczek. Mały, bo mały. Do dłoni się mieści, może ma dwadzieścia centymetrów. Ale o. Dobra, do wody z nim. O, o, jedzie ci, jedzie, jedzie, jedzie.
Mogę złapać?
No tak, możesz, no tylko więcej żyłki, więcej, więcej, więcej wyciągnij. Jeszcze, jeszcze, no. I teraz do siebie. Leszczyk.
Leszczyk?
Leszczyk, no. To pięć jeden.
<laughs>
I mamy zarwaną nockę. A nie wiem całego, tylko do połowy.
Bo chcę, żeby ta góra była ciasno. Jak będę dawał klipsa na włosa, to będzie się ładnie trzymał, nie będzie ta kulka jeździła. Letkor ma około metra sześćdziesięciu. Pewnie będziecie się śmiali, dlaczego taki długi, ale tu jest tyle krzaków, a wczoraj straciłem dwa piękne karpie. I zestaw wygląda tak. Kamyczek, kuleczka, letkor półtora metra, pelecik Monster Crab, pelecik kryl jeszcze i te niewiadomego pochodzenia. <laughs> Drugi zestawik, kamyczek, kulka już taka pożarta, zjedzona prawie, trochę kukurydzy, trochę kryla, yy, trochę mączki rybnej i ananaska. I mamy leszczyka. Na matę go nie będziemy dawali, bez przesady.
Jaki do wody.
Tak. Haczyki bezzadziorowe, więc powinno być łatwo. Ten się też tak zapiął dziwnie jak ten karp wczoraj. Pamiętasz tego karpia, jak się zapiął? To on zrobił to samo. Pokaż. Co, zro... Co złapałaś, gdy mnie nie było?
Lechorka.
Lechu, no taki kilo, kilo, półtorej.
Lechu.
Ale wali słońce. Niezły skwar.
Upał.
trzydzieści dwa, trzydzieści trzy stopnie.
Go, go, mały.
Brawo ty.
Brawo.
No ale ładnie ciągniesz, ładnie.
Ładny karp.
Nie, karp.
Popatrz.
No chciałaś karpia, to masz.
To teraz zwolnijmy. Kurde.
I to ładnie.
No taki faktycznie dwa trzy kilo będzie miał trzy.
No ale teraz to jest ta gruba łuska, chciałam ci powiedzieć, Marta.
Jaki ładny. Gruba łuska.
No, no i dobrze, dobrze. Ale masz go. Patrz, jaki pomarańczowy, ale tu ma jakieś plamy dziwne, nie?
Jakie oczka ma? Czerwone?
Ładniutki. Czerwony.
Poczekaj.
Tak, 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 tak.
Piękny.
Ładniutki.
<laughs> Nie, ale rozwalił mi palucha.
Uuu.
Cały czas bije do dna. Niesamowity jest. To jest strongman normalnie. Patrz, cały czas. O, chyba się uspokoił. Nie. Niesamowity. A, poddał się.
Karpik jaki ładny, srebrny jest.
No, pełno łuski. Ej, do podbieraczka. Hup. Mamy go.
Mamy go. O.
Ładnie się nastroszył. Jestem zadowolony. Piąty czy szósty taki maluszek. Trzeba mu oko zakryć, bo wariuje. Dobra, do wody z nim.
Do wody.
Ładniutki. Hello!
Hello!
Come on!
Tamten nagrywa.
Nie? <laughs> I nie wiem, co powiedzieć, bo się wstydzę, krępuję się. Odwróć się. Odwróć się. To by było na tyle. Trzymajcie się do następnego. <laughs>